Dzień dobry, witam serdecznie. Paweł Famus, FamusTV. Nadajemy z Wejherowa. Jest 13 lutego 2024 rok, wtorek. Dzisiaj chciałem się z Wami podzielić paroma spostrzeżeniami oraz wiadomościami z moich prac. Więc od razu przejdźmy do konkretów. Szczynściorz, czyli pierwszy tom Urban Fantasy, jest w redakcji i bardzo mnie cieszy reakcja redaktorki, która powiedziała, że to jest fajne, dobrze się czyta, czegoś takiego jeszcze nie spotkała i w zasadzie to jest już dla mnie bardzo dobry sygnał po tym, co powiedzieli mi moi beta readerzy. O czym jest Szczynściorz? Urban Fantasy, no słuchajcie, to są prawie, prawie współczesne czasy, troszeczkę wcześniej się to dzieje, to są lata 90., druga połowa lat 90., przygody młodego maga rozpoczynają się w moim mieście, moim Cieszynie. Tam ów młody mag nabywa tak zwanej mocy. Oczywiście dzieje się to przypadkowo, ale jak później się dowiemy, to nie będzie taki całkowity przypadek. No i mamy serię jego przygód. Wszystko dzieje się w przeciągu kilku dni. Dokładnie tak sobie założyłem, że każda przygoda będzie trwała 4 dni. No to w tym momencie mamy zawiązanie akcji, czyli Szczynściorz otrzymuje te moce. No to nie jest typowy mag, to się później okazuje, kim on tak w zasadzie jest, czym jest. Natomiast świat magiczny, który istnieje obok świata rzeczywistego, no różnie do niego podchodzi. Jedni uważają go za szczęśliwy traf, inni za wroga przeciwnika. Jeszcze inni próbują go normalnie zgładzić i przejąć jego możliwości. No to jest teoretycznie możliwe, więc dosyć szybko w Cieszynie pojawiają się rozliczni magowie, czarnoksiężnicy, wiedźmy i inne takie stworzenia, które próbują mu tą magię odebrać. Natomiast oczywiście nie udałoby mu się, na początku zwłaszcza, nie udałoby mu się to obronić samemu i tylko z pomocą przyjaciół. I ci przyjaciele się dość szybko znajdują. I akcja sobie leci. Po 2 dniach tych <laughs> poszukiwań tego Szczynściorza i jego ucieczek, i jego zmylenia tropów, akcja przenosi się do Krakowa, gdyż według wszystkich wskazań No tam dojdzie do bardzo ważnej potyczki. Ona w zasadzie mogłaby się wydarzyć też w Cieszynie, ale okazuje się, że są inne sprawy, które trzeba jakby dokończyć. No i ten najważniejszy przeciwnik Szczęściorza wyrusza w pościg za magiem. Znaczy w zasadzie w pościg, no on tak trochę na chybił trafił, no ale trafił. No i reszta 2 dni dzieją się w Krakowie. Oczywiście to jest Kraków moich wspomnień, to są lata 90., więc to jest szare, brudne miasto. No w tamtych czasach niestety tak było, zresztą Cieszyn w tamtych czasach wyglądał tak samo, więc macie tą taką troszeczkę taką nutę takiej szarości i smutku troszeczkę w tych miejscach. O co generalnie chodzi? Chodzi o to, żeby czytelnikowi dać frajdę, że to się fajnie czyta, że to jest wciągające, że chcemy wiedzieć, co się za chwilę wydarzy. Takim ciekawym zabiegiem moim zdaniem jest pokazywanie niektórych sytuacji z kilku perspektyw. Czyli no nie tylko Szczęściorz jest tutaj tak jakby narratorem, są też ci jego przeciwnicy i pomocnicy, którzy niektóre sytuacje, mówię, są jakby powtórzone, natomiast są inaczej to odbiera ten ktoś, tak? Więc to jest dość zabawne, bo z jednej strony mamy na przykład gdzieś tam jakąś ucieczkę i strach i układanie się tych różnych sytuacji, żeby się to udało. Natomiast druga strona na przykład goni, ściga lub chce no, pozbawić życia inną osobę, innego maga. No i jej to na przykład nie wychodzi, ale jak to się dzieje, że to jej nie wychodzi? I jak ona do tego podchodzi, że to akurat nie wyszło w tym momencie, może za chwilę to się uda, tak? Bo może za chwilę będzie następna sytuacja. I mamy potyczki, mamy pojedynki magiczne, jest trochę magicznych stworzeń, jest trochę artefaktów różnego rodzaju niespotykanych. Niektóre są skopiowane, tam gdzieś jakiś pomysł jest tak dobry, że nie da się przejść obok. Ale generalnie ja sobie tam wymyślam różne dziwne rzeczy. Jest też troszeczkę ras magicznych. To jest, znaczy rasy magiczne generalnie, stwory magiczne są też podzielone na różne kategorie. No są rasy magiczne, czyli to są jakby te cywilizacje, tak? Czyli na przykład są elfowie, są na przykład trytoni, no to będzie w drugiej części. Jest tego trochę i to akurat jest na tyle ubrane w tą jakby sztampową, znaczy na takie nasze wyobrażenie. Elfowie są tacy i tacy, krasnale są takie i takie, no W miarę to jest poukładane. Troszeczkę inaczej będzie z wampirami. To jest taki mój odzew na taki wampirzy trend ostatnio w powieściach. U mnie są zgoła odmienne te wampiry. To tak zobaczycie, ale to <laughs> też się też uśmiejecie troszeczkę, jak do tego podszedłem. Co tam jeszcze jest? Mówię, te artefakty, no to jest też ciekawa sprawa. Akurat o artefaktach wyszło opowiadanie w Tryźnie i to jest opowiadanie numer 2. Numer 1 się nie pojawił. Miało się na planecie pojawić w takiej morskiej antologii. No, ale ta antologia się ciągnie już któryś tam rok, więc nie. I tutaj być może zrobię takie kompendium tych opowiadań. No przynajmniej na razie mam 3, tak? No to oczywiście trzeba by ich trochę więcej, ale to jest oczywiście też trochę pieśń przyszłości. No i tam w tej tryźnie mamy krasnala, który produkuje artefakty. No oni tak zawsze się czymś zajmują takim realnym, takim materialnym, tak? No więc to macie taki przedsmak i słyszałem, że osoby, które mnie czytają, lubią moje opowiadania i powieści, a ta jest oczywiście zgoła inna, nie jest taka militarna, no to wiem, że to w tryźnie opowiadanie się podoba. No więc to będzie tego typu to będzie powieść. Rasy. No rasy mamy, znaczy inaczej, właściwie stworzenia. Stworzenia są takie w zasadzie jak też w takim mainstreamie. Natomiast dużo, dużo ja wymyślam. Na przykład jest takie stworzenie specjalne, które jest panem waru. War to jest taka ochronna budowla, gdzie można uratować życie. No ale żeby ona istniała, to jest kilka warunków i jednym na przykład z nich jest posiadanie takiego stwora. Ja to nie pamiętam, czy ja je nazywałem wotywne, jakoś tak, ale więc jest taki stwór w Cieszynie, jest taki war w Cieszynie, on jest specjalny, jest zakamuflowany, no ale to stworzonko też się tam gdzieś porusza, bo oczywiście ono może sobie z waru wyjść i się gdzieś tam pojawić. I tak, jest z tych ras, z tych istot są istoty nieposiadające jakby cywilizacji, ale będące inteligentne, czyli można sobie z nimi porozmawiać, one coś mogą załatwić, coś potrzebują, coś tam kręcą, kombinują, żyją po prostu i funkcjonują. Są istoty bardziej takie zwierzęce, czyli mają jakieś magiczne zdolności, ale nie pretendują jakby do ras. Też sobie można z nimi porozmawiać. No na przykład są też smoki. Pojawiają się smoki. To nie jest tak, że one hasają, jest ich tam mnóstwo gdzieś tam, gdzieś tego, przynajmniej nie w tej powieści. Ale z nimi też sobie można porozmawiać. Podyskutować sobie można normalnie, werbalnie, coś tam przekazać jakąś wiadomość i tak dalej. No i są też stworzenia takie, które, no to typowo zwierzęta, z tym, że mają jakieś zdolność, tak? Na przykład jest taki stwór, on się nazywa płoszak, to jest coś podobnego do jelenia, trochę mniejsze od jelenia, ale taką ma sierść <laughs> jak tybetański jak. To takie włochate stworzonko, ono trochę przypomina, jakby z tej struktury, przypomina trochę tego smoka, słuchajcie, Neverending Story, tak? No to jest taki milusi ten, on jest bardzo grzeczny, ma taką właściwość, że jak się do niego tulisz czy coś, to on ci daje taką bardzo pozytywną energię. Dawniej płoszaki były używane jako zwierzęta pociągowe przy okazji, od tego odstąpiono, no trochę tak jakby z tego, że też ich było już coraz mniej, a z drugiej strony one no, były za dobre i magowie i inne rasy odstąpiły od tego. Oczywiście zdarza się i można mieć, i to nie jest jakieś obrazoburcze, bo magowie są tacy no, spolegliwi i to da się zrobić, ale generalnie nie. Bo generalnie płoszaki sobie żyją na wolności, mają opiekunów, są magowie tacy specjalizowani do opieki nad różnymi stworzeniami. Oni dość wysoko stoją w hierarchii, więc to jest też tam dobrze, dobrze ugruntowane i szanowane. Więc tak wyglądają stwory. Jest też w tej powieści parę zagadek, parę ciekawostek poukrywanych w różnych miejscach. No i zwłaszcza podoba mi się <laughs> samemu sobie, mnie się po prostu podoba, jak to czytałem sobie, jak drafty sobie robiłem, to też się uśmiałem, no bo to słuchajcie, to powieść już jest napisana ze 2 lata. No jakoś tak będzie. No tak sobie poprzypominałem niektóre rzeczy, które powymyślałem, to sam się zdziwiłem, no, że to tak mogłem zrobić, fajnie. Samo rozstrzygnięcie jest bardzo ciekawe. To dowiecie się później, dlaczego tak się stało i czemu właśnie Szczęściorz tak zakończył pojedynek z pewnym bardzo niedobrym stworzeniem, istotą w zasadzie i kim w zasadzie jest. To kim jest, to się dowiecie pod koniec pierwszego tomu, natomiast dlaczego tak on robi, jak robi te swoje pojedynki, jak to się dzieje, to będzie później. Tam jest taki sygnał jeden, natomiast będzie to omówione później. Raczej tak w czwartym tomie dokładnie to będzie wyliczone, dlaczego on to wszystko robił w ten sposób, który robił.
Natomiast samo rozstrzygnięcie i sam pojedynek na Błoniach Krakowskich będzie się Wam podobał. Będzie się Wam podobała na pewno końcówka czwartej części, czyli w sensie rozdziału. W czwartym rozdziale mamy Kraków, drugi dzień w Krakowie, pojedynek i reakcje ludzi. Ja ich nazywam normalniakami, to jest znaczy ludzie, czyli nie magiczni, tak? To jest, w Harry Potterze oni tam jakoś się nazywają, już teraz zapomniałem, chociaż lubię to uniwersum. Natomiast normalniaki widzą coś, że coś się dzieje, reagują, no i mają pewien problem z pojęciem tego wszystkiego, tak? Myślę, że Was to wciągnie. Ona jest taka bardziej radosna, chociaż tam też są te elementy mroku, tak, i są te elementy śmierci, no bo magowie też giną, po prostu się umiera, się zabijają, mają swoje <coughs> magiczne zaklęcia, z tym, że tam nie ma żadnych niewybaczalnych, po prostu no, ktoś kogoś zabił, no i szachmat, no i po wszystkim trzeba to pozbierać. Oczywiście ściga się takich bandytów magicznych, no i najczęściej jest coś takiego jak taka policja magiczna, są takie specjalne oddziały w dużych koloniach magicznych. Podział na kolonie też jest dość ciekawy, bo to są komturie i loże. Komturie są małe, loże są duże. Jest loża królewska <laughs> krakowska. I no bo tam nie nastąpiło przesunięcia stolicy, więc to magowie z Krakowa są najważniejsi i oni trzymają władzę nad całym jakby tutaj rejonem. A komturie to są po prostu jakby starsze miasta, w których wiemy, że no, tam się w średniowieczu się działo coś, także jest tam parę takich wzmianek. No na przykład będziemy mieli małą przygodę w... A właśnie nie wiem, czy to w tym tomie, bo ja już robię draft drugiego i to mi się może mylić, ale na przykład, no dobrze powiem, w Zatorze. To jest Zator tam Czechowice, Dziedzice, Bielsko-Biała, tam gdzieś Andrychów, te okolice. No i tam, a tam jest taka wzmianka dość wesoła. Więc myślę, że to będzie coś innego jak do tej pory, czyli nie takie militarne hardkory, ale takie trochę na wesoło, trochę z przymrużeniem oka, no i inne uniwersum. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Następne spotkanie będzie o Zemściorze. Czyli to będzie drugi tom i potem Wam powiem o trzecim. Oczywiście trzeba będzie na to wszystko poczekać, gdyż no, pierwszy tom dopiero jest w redakcji. Jest w redakcji, mam umówioną korektę, no i zbieram po prostu na następne czynności, które tam są w kolejności normalnie w technologii wydawania książek.
A więc tyle na dzisiaj i trzymajcie się i jeżeli możecie, to propagujcie moje powieści. To się powoli rozkręca, no powoli, fajnie, ale powoli. To jest trochę tutaj, trochę to tak jest, trochę to tak nie idzie, jakbym chciał, ale kierunek jest dobry. Kierunek jest dobry. Więc udostępniajcie mnie na Facebooku. Jeżeli się Wam podoba, to proszę polubić. No i dużo zdrowia i do zobaczenia. Trzymajcie się.